Cześć, witajcie, dzień dobry. Strona pana Tomasza Kwaśniewskiego, strona 132 z tej książki. To ile w końcu tej glukozy jeść, aby nie być keto fajnym, lecz optymalnym? Krótko, ilość spożytych węglowodanów na diecie wysokotłuszczowej powinna wynosić nie mniej niż brak ciał ketonowych w moczu i nie więcej niż przybranie na wadze w tkance tłuszczowej. I tutaj dalej sobie przeczytacie dzisiaj maleńki fragment. A zaostrzenie apetytu przedniedzielnego czy niedzielnego. Za mną widzicie, od kilku dni pokazuję Wam licytacyjny obraz ten od Zety, tego Feniksa mojego, którego już moje łapy nie dotkną, bo już to jest któraś jego z kolei warstwa. On się odradzał, odradzał, aż więcej ja doszedłem do wniosku, że mam go dość, już się nie będzie więcej odradzał, staje w takim miejscu, w jakim jest. Symbolika. Przeczytam Wam, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest Feniks. Feniks. Mityczny ptak, uznawany za symbol słońca oraz wiecznego odradzania się życia. W starożytnym Egipcie jako Benu, ptak Benu. Był ptakiem świętym, pierwotnie wyobrażanym jako pliszka, następnie na podobieństwo czapli albo złotego sokoła o głowie czapli. W tej postaci uważany był za wcielenie słonecznego boga Ra oraz codziennego przebiegu słońca, a także corocznego przyboru wylewu Nilu. U Egipcjan symbolizował potem, zwłaszcza w okresie Nowego Państwa, ogólnie nieśmiertelność, duchową przemianę za pośrednictwem Greków, Rzymian i wczesnochrześcijańskich ojców Kościoła. Uwaga, tak sobie to zaadoptowali, a co by nie? Taki synkretysik. Tak jak wiele innych fajnych rzeczy zaadoptowanych na potrzeby naszego kochanego chrześcijaństwa. Co oni sobie to zaadoptowali? No to posłuchajcie. No widzicie, paluch mi zniknął tutaj, dobra. Ogólnie nieśmiertelność, to duchową przemianę za pośrednictwem Greków i Rzymian, wczesnochrześcijańskich ojców Kościoła, to powiązanie z nieustanną odnową przeniesiono na symbol stworzenia, które w określonych odstępach czasu ginie, ażeby powstać na nowo. W tym alegorycznym ujęciu, uwaga, Feniks stał się później symbolem zarówno Chrystusa, jak i ogólnie zmartwychwstania i nieśmiertelności. Da się? Wszystko da się. Wszystko, moi drodzy, da się.
Da się. I to jest Feniks, czyli odradzanie się. To tak jak po zjedzeniu dobrych ugotowanych czy usmażonych żółtek człowiek też się odradza. I tu Wam chciałem do tego Feniksa nawiązać z taką książką. Na pewno nie znacie. Może ktoś przez przypadek, w co wątpię. A jeżeli ktoś ma taką książkę, to jestem ciekaw. Możecie wpisać na dole. Mam taką książkę, czytałem. No zobaczcie, czy macie taką książkę? Tak, taki tytuł. Bogowie i ludzie z Huarochiri. Bogowie i ludzie z Huarochiri to tytuł, który wymyślił José Maria Arguedas, kiczuański pisarz, poeta i etnolog. Nadał go zbiorowi mitów z przełomu XVI i XVII wieku, które sam przełożył z języka kiczua. Huarochiri to nazwa miasteczka i prowincji w departamencie Limy w dzisiejszej, uwaga, Rzeczypospolitej Peruwiańskiej. A przetłumaczony tekst opowiada właśnie o życiu, wierzeniach, świętych dziejach mieszkańców Huarochiri. To jest po podbiciu przez Corteza, wiecie, Ameryki Południowej, to jest, tam się to dzieje, jakby ktoś nie wiedział. Ja czytałem to przez wiele lat temu, tą książkę czytałem, te mity, bardzo mnie interesowały, bardzo mi się podobały, ale nie mogłem, przykuło to, próbowałem to już od kilku lat, jak nagrywam te moje dziwne nagranie, próbowałem to wam jakoś przekazać taki fragment, którego wówczas w ogóle nie rozumiałem, ale mnie bardzo frapował, bo go w ogóle nie rozumiałem. I chcę go wam teraz przeczytać i powiedzieć, co stało się, że zrozumiałem ten fragment. To jest ta książka, którą wam teraz tu pokazuję, to jest rozdział 16. Tytuł rozdziału jest Tu napiszemy, czy Pariakaka, który urodził się z 5 jaj, miał jakichś braci, czy też po prostu Pariakaka był ich ojcem i w ogóle o tych sprawach. Jak może coś urodzić się z 5 jajek? Jak jedna osoba, ten Pariakaka, mógł urodzić się z 5 jaj? Mamy 5 jaj, no to 5 piskląt, nie? 5 osobników z 5 jaj. Ale jak z 5 jaj jeden osobnik? To co? 5 się wykluło, 4 zdechły, 1 przeżył? 4 z buki, jedno prawdziwe, 1 przeżył? O co tu chodzi? No przecież urodziłby się z jednego jaja. A tu napisali, że gość Pariakaka urodził się z 5 jaj. Mało tego, jaki facet rodzi się z 5 jaj? Nawet jaki facet Pariakaka rodzi się z jednego jaja? Rodzi się z kobiety, nie? Rodzi się z embriona, z tego, co tam w brzuchu rośnie, ale nie z jaja.
I to mnie bardzo frapowało. Czy oni byli ci amerykańscy z Ameryki Południowej, czy ci Indianie, którzy tam sobie spokojnie żyli, wegetowali, funkcjonowali? Czy oni byli zdrowi na umyśle? Czy to ja coś nie rozumiem, a oni chcieli coś innym przekazać, innego, co w taki sposób po prostu przemycali? I doszedłem do wniosku po wielu latach, że nie wiedzieli, co piszą, tylko my nie umiemy tego przeczytać, nie umiemy tego przeczytać ze zrozumieniem, tak jak z książkami pana doktora Kwaśniewskiego. Czytałem to tyle razy o węglowodanach, tyle razy. I po tylu latach dociera do mnie, co doktor pisał. I ja nie jestem odosobnionym przypadkiem, który rozumiał na opak to, co pan doktor napisał. Pan doktor podał dokładnie, jakie węglowodany są najlepsze, ale równocześnie w innych miejscach podawał, co zniszczyło ludzkość, że najgorszą rzeczą, jaka zniszczyła ludzi, to chleb. No i potem ta mitologia tego chleba, który zniszczył ludzkość, zniszczył myślenie ludzkie, przechodzi na inne strefy, na inne sfery tego jedzenia, więc zostaje mało tego, w ogóle węglowodany. Pan doktor pisze, że tych węglowodanów trzeba tyle, a tyle, taka, taka proporcja, tyle, a tyle dobowo, nie więcej niż, nie mniej niż. Pan Tomasz też tutaj wam przeczytałem, nie mniej niż, nie więcej niż. A są tacy, ja też taki byłem na samym początku, gdzie węglowodany wyleciały całkowicie z mojego repertuaru, bo mitologicznie te węglowodany były już z założenia czymś złym, czymś, co spowodowało przez te wcześniejsze moje lata nieuctwa, niewiedzy, degradację mojego organizmu. Wyleciały całkowicie. Oczywiście organizm sobie poradzi z tym, zrobi, zbuduje, wysili się i będzie własne produkował. I tak wylewamy dzieci z kąpielą. I przeczytam dalej wam o tym pariakace. Mam nadzieję, że tak się to wymawia. Zresztą jakie to ma znaczenie. Już w 8. rozdziale zaznaczyliśmy, że Pariakaka urodził się z 5 jaj i nie wiadomo, czy oni wszyscy byli braćmi, czy też pozostali z nich byli synami Pariakaki, a teraz spiszemy ich imiona, każdy oddzielnie. Ów Pariakaka zrodzony z 5 jaj, jak to powiedzieliśmy także w rozdziale 14, był synem, to nie wiem, czy to przeczytam dobrze, Kunirai, może dobrze, Kunirai, zaś wszyscy pozostali byli braćmi. Mamy tutaj takie lekkie rozwiązanie, lekkie naprowadzenie. Ale ten Pariakaka, zrodzony z 5 jaj, to chodzi według mnie, może się mylę, może zupełnie nie o to chodzi. Ja to tak to teraz odbieram, że ten facet, zanim poniał, zanim skumał, o co tu w tym wszystkim chodzi, jadł codziennie te 5 jajek. Przyszedł taki czas, gdzie dostał olśnienia i zajarzyło mu pod tym deklem i stał się pariakaką.
Zrodził się z pięciu jaj. To jest taka byłaby przenośnia literacka. Tak to teraz rozumiem. Zresztą, gdy ten rozdział 14, ale to nie chcę wam zamęczyć, się przeczyta, to jest to zupełnie jasne. Ale wtedy, gdy to czytałem, było to dla mnie niejasne, było to dla mnie frapujące. I przeczytałem wam to odnośnie tego Feniksa, tego rodzącego się z popiołu, bo nasza kultura patrzy na tego mitycznego Feniksa nie jako na Chrystusa zmartwychwstałego, tylko patrzy na tego Feniksa jako na ptaka, który zrodzony jest z popiołu, który zrodził się w wysokiej temperaturze i wystartował gdzieś w powietrze, jak w dymie, jak w ogniu. A teraz chciałem zmienić troszkę nastrój, troszkę powiązać go z moim wcześniejszym nagraniem, w tym wcześniejszym, wiecie, gdzie sobie tam tymi moimi łapami coś tam wybrzdękoliłem. I chciałem wam przeczytać też maleńki fragment, zupełnie z innej parafii by się wydawało. Osobliwa to księga otrzymała tytuł i tak dalej, i tak dalej. I teraz tak. Kohelet to jest prawdopodobnie zwołujący lud na zgromadzenie. Piszą tu prawdopodobnie, czyli po co o czymś pisać, skoro nie wiedzą? A tak to jest napisane. Prawdopodobnie. Lud na zgromadzenie lub przemawiający na zgromadzenie. Prawdopodobnie. Eklezjastes jest greckim tłumaczeniem wyrazu hebrajskiego. Krótkim odpowiednikiem polskiego mogłoby być kaznodzieja. Dlaczego taką nazwę przyjął autor? Niepodobna ustalić. Trzeba bowiem, i tu jest ble, ble, ble się zaczyna i tam jest mądrość życiowa komentatorów. Pomijam. Zamiast przeczytać początek Księgi Eklezjastesa, Księgi Eklezjastyka, Księgi Koheleta. Na samym początku, co się dowiadujemy? Słowa Eklezjastesa, syna Dawida, króla jerozolimskiego. Facet się przedstawił, a oni piszą, że oni nie wiedzą, skąd się to wzięło. Ja tego nie rozumiem. Może mnie oświecicie i napiszecie pod spodem, o co tu chodzi. Wstęp do tej księgi wam przeczytałem na początku, gdzie oni domyślają się nie wiadomo czego, a mają napisane. Słowo Eklezjastesa, syna Dawida, króla jerozolimskiego. Czyli był król jerozolimski Dawid, który miał i Eklezjast, no wszystko tu jest napisane. Ale przeczytam wam bardzo piękny fragment z tej, nie podam wam, który to jest. Mógłbym wam podać, który werset, ale to po to, żeby dla ciekawskich, żeby ruszyli łapy i oczy i żeby sobie tam sięgnęli, jak ich zainteresuje.
Pokolenie przemija i pokolenie nadchodzi, a ziemia na wieki stoi. Słońce wschodzi i zachodzi i wraca się do miejsca swego i tam znowu wschodzi. Krąży na południe i skłania się ku północy, przebiegając wszystko wokoło. Idzie wiatry i wraca się do kręgów swoich. Wszystkie rzeki płyną do morza, a morze nie wylewa do miejsca, z którego wyszły rzeki. Wracają się, aby znowu pływać, aby znowu płynąć. Wszystkie rzeczy trudne, nie może ich człowiek wypowiedzieć. Nie nasyca się oko widzeniem, ani się ucho napełnia słyszeniem. Cóż to jest, co było? To samo, co potem będzie. Cóż jest to, co się stało? To, co się stanie. Nic nie ma nowego pod słońcem i nie może nikt mówić. Oto jest nowe. Już bowiem istniało w wiekach, które były przed nami. Nie ma pamięci pierwszych rzeczy, ale ani tych, które potem będą, nie będzie pamięć u tych, którzy będą ku końcu, którzy będą na końcu. Ja wam przeczytałem tą starą wersję, tą starą polszczyznę, bo to jest z księgi Jakuba Wujka, z tłumaczenia Jakuba Wujka. Ona jest taką archaiczną myszką trochę trąca, ale mnie ta forma bardziej odpowiada. Mnie się to bardziej podoba, jest bardziej taka wymowna, spójna i stylistycznie taka, no, mnie odpowiada. Księga Eklezjastesa, Księga Koheleta. To, co my na ten temat wiemy, to tylko marność nad marnościami, wszystko w życiu marność. A facet zajmował się czasem. Facet zajmował się pojęciem czasu. Nie tylko tego czasu, co płynie, jak porównanego do tej rzeki, która wypływa, wpływa do tego nurtu, który wam tam pokazałem. Tego nurtu my nie zmienimy, on sobie tak funkcjonuje. Wpływa do tego oceanu, wszechoceanu czy morza i gdzieś po czym pojawia się z powrotem jako źródła, które napełniają te koryta tej głównej rzeki. Tak to funkcjonuje. My tego systemu nie zmienimy. Ale to jest system zamknięty. I Kohelet wie o tym, że cały system czasowy jest systemem zamkniętym. Cały system naszego wszechświatowego tutaj bytowania, naszego teraz, tych przed nami i tych, co będą za nami, jest systemem zamkniętym. Kohelet wie, że czas należałoby skwantyfikować, należałoby go zamknąć i że nie ma nic, co byłoby wariantem, który nie mieściłby się w czasoprzestrzeni tej, w której egzystujemy. Kohelet to wie. Kohelet też wie, że jest możliwość wrócenia do danego wariantu, który kiedyś był i który kiedyś będzie. Autorzy Starego Testamentu również to wiedzieli i Nowego Testamentu niektórzy autorzy też również to wiedzieli.
Że da się przestawiać pewne rzeczy, da się wchodzić w nie, ale wszystkie warianty są zamknięte, skończone. Nie ma w tym wszechświecie, w którym żyjemy, wariantu nieskończenie otwartego. Wspominałem Wam chyba kiedyś w którymś nagraniu o dziejobitniach. O dziejobitniach, czyli maszynach, które na podstawie danych wprowadzonych wypluwały dane na przyszłość. Autorem tego określenia, tych dziejobitni, był Stanisław Lem. On to przewidział, bo on czuł, że taka możliwość może istnieć. Takie coś nie tylko, że może istnieć, ale to już zostało wyprodukowane, to już kiedyś ktoś zrobił te dziejobitnie i te maszyny do przeliczenia wariantów, które nastąpią w zależności, co się w danej chwili wydarza, na której z linii jesteśmy tej czasoprzestrzeni, czyli na której ścieżce tej rzeczywistości w danym czasie, w danej sytuacji jesteśmy. Tak. Nie musicie tego rozumieć. Jak nie rozumiecie, to nie moja sprawa. Wiecie, że ja na tym kanale, na tym i tym drugim sobie tak na głos czasem myślę. I tyle na dzisiejszą piękną niedzielę. Życzę Wam spokojnego popołudnia, miłego dnia i mam nadzieję, że za jakiś czas znowu gdzieś tutaj coś wrzucę i coś nagram. Trzymajcie się.